Na program Darz Bór zaprasza dystrybutor sprzętu dla myśliwych i strzelców firma Kaliber.
Witam Was w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór. Dzisiaj jesteśmy na obwodzie dwieście siedemdziesiąt koła łowieckiego Orlik w Szczecinie, a więc na obwodzie mojego koła. Jesteśmy w nocy. Mam ze sobą, jak widzicie, duży pastorał. Nowa zabawka z firmy Primos Hunting. Możecie ją kupić w sklepie kolba kropka p l albo w jakichś dobrych sklepach myśliwskich. No i spróbujemy przetestować ten sprzęt podczas nocnego polowania. Wszyscy mówią, że ciężki, że bardzo stabilny, bardzo fajny do takiego stacjonarnego polowania, a my dzisiaj spróbujemy popolować z nim z podchodu. Oczywiście też będziemy, bo sobie tak wymyśliłem, w jednym takim miejscu, gdzie spróbujemy użyć wabików i być może uda się upolować jakiegoś drapieżnika, jakiegoś lisa, może jakiegoś szopa pracza, bo one tutaj gdzieś tam czasami się pojawiają. Więc to wszystko, mam nadzieję, wydarzy się dzisiaj w nocy. A jak sprawdzi się ta zabawka, no to powiem Wam na końcu. Czy da się z tym polować z podchodu, czy jednak trzeba wrócić do standardowego, normalnego Primosa? Sam jeszcze nie wiem. To będzie mój pierwszy raz. Zapraszam do oglądania.
Na program zaprasza producent urządzeń termowizyjnych firma InfiRay. Na program zaprasza sponsor kolba kropka p l, dystrybutor sprzętu myśliwskiego marki Primos Hunting. Na program zaprasza Państwa kolba kropka p l, dystrybutor latarek marki Fenix.
Duży, duży pastorał, duża podpórka, predestynowana głównie chyba do strzelania na duże dystanse, na duże dystanse. Bardzo stabilna, bardzo fajnie trzymała broń, ale kiedy strzelałem z niej na strzelnicy, to wiem, że nie można tej broni od tak sobie po prostu zostawić, bo ta podpórka jednak wymaga też trochę kontroli z naszej strony. Natomiast bardzo jest stabilna, bardzo fajnie trzyma tą broń.
Jak będzie sprawowała się tutaj w lesie, znaczy na polu właściwie, no to zobaczymy. No, żeby ona działała, no to też trzeba się do niej troszeczkę przyzwyczaić, nauczyć się tego wszystkiego. Oczywiście ona w każdą stronę tutaj rozkłada się. Można również sobie na nierównościach ją poustawiać. Żeby to wszystko działało, musi być tutaj ta góra poodpinana, bo kiedy zapniemy te górne e, zatrzaski, one jakby zblokują nam to wszystko i wtedy te dwie nóżki, które tu zapiąłem, są już nie, nieruchome, tylko działa ta jedna, więc e, będziemy poruszać się z tym pastorałem właśnie z odpiętymi tymi nóżkami, żeby można było w każdej chwili na jakiejś nierówności e, sobie to wszystko zamontować. E, Mam dzisiaj ze sobą wabik, już Wam pokażę. Dzisiaj zabrałem ze sobą wabik taki, z którym bardzo często poluję i jest dla mnie skuteczny. Wabik Primosa Raspiccoaxer. Ostatnio, kiedy wrzuciłem zdjęcia, pytaliście, co to za wabik. No to wabik taki dwufunkcyjny. Tutaj ma jakby taką dodatkową membrankę, że kiedy przytkamy sobie, to wydaje taki dźwięk myszki. A kiedy przytkamy tą membrankę, to wtedy możemy kniazianie zająca. I właśnie mam nadzieję, że ten wabik dzisiaj będzie bardzo skuteczny. Będziemy go używać, mam nadzieję, w kilku miejscach. A jeżeli spotkamy dziki, no to też spróbujemy zmierzyć się z dzikami. Ale bardziej nastawiam się na to, żeby spotkać jakiegoś drapieżnika i powalczyć sobie z lisami, z lisem, z lisami, może z jakimś innym drapieżnikiem. Dość gadania, idziemy. Trochę to waży, ale też mało nie jestem, więc powinienem sobie poradzić. Podeszliśmy sobie kilkaset metrów i w głębi na polu, na tle miejscowości na razie, e, wydaje mi się, że jest tam wataha dzików, około siedmiu, ośmiu sztuk. Spróbujemy do nich podejść. To podejście nie będzie takie łatwe, bo świeci księżyc, mimo że jest gdzieś tam za chmurami. I tu jest otwarta przestrzeń. Fakt, że jest górka, dołek, ale po drodze mamy takie sterczące badyle, bo tutaj wcześniej E, rósł słonecznik, został skoszony, a jeszcze wcześniej była tu kukurydza, a więc e, te dziki wiadomo, po co one tutaj przychodzą, szukają jedzonka. No i powoli spróbujemy podejść. Miało być drapieżniki, ale zaczniemy od dzików. Mieliśmy podchodzić tą watachę dzików, ale kiedy poszliśmy kawałeczek dalej, żeby pójść w, w stronę tamtych dzików, po tej stronie zauważyłem kolejne dwa. Spróbujemy do nich podejść najpierw. Mamy tutaj taki trochę mniej szczęśliwy wiatr. E, powieje tak półkosie w tamtą stronę. I jeżeli te dwa dziki przemieszczą się gdzieś tu, to dostaną od nas wiatru, ale jeżeli nic się takiego nie wydarzy, no to być może będziemy mieli je tutaj na strzał. Tu jest lepsze miejsce, bo tu jest lepszy kulochwyt niż tam, gdzie mielibyśmy iść do dzików i czekać, aż one zejdą w jakiś dołek, żeby można było strzelać nie w stronę miejscowości. A więc idziemy tu i zobaczymy, co się wydarzy. No i niestety podejście po tym chrzęszczącym podłożu, które jest zmrożone. Każda grudka ziemi strzela pod nogami. Podeszliśmy dzika na jakieś osiemdziesiąt, może dziewięćdziesiąt metrów. No i niestety, ale usłyszał nas, no i zawinął się i poszedł, ale tylko jeden. Gdzieś tu musi być jeszcze drugi. Cisza na razie, nie słychać, żeby gdzieś łaził. Podejdziemy kawałeczek na górkę jeszcze i zobaczymy z górki, czy gdzieś tam czasami w dole nie ma tego drugiego dzika, bo ten pierwszy był już tutaj bardzo blisko.
No i był pierwszy drapieżnik, był lis, ale niestety zaszedł nas tak, że szybciutko. Ja zawabiłem ustami myszkę. Nie było czasu nawet, żeby wyjąć wabik. Obiegł nas w koło, poszedł tak, że dostał od nas wiatru. No i niestety poszedł ponad sto pięćdziesiąt metrów i mimo dobrego pastorału ja się jednak nie zdecydowałem strzelać, bo to jednak jest bardzo daleko. Poza tym skostniałe paluszki, no to troszeczkę do takiego małego celu, żeby strzelać, to jednak się nie zdecydowałem. No ale powiem wam, że obserwacja i prowadzenie jakby lisa, mając broń zamontowaną na tym statywie, to jest naprawdę coś fajnego. Z drugiej strony podejście tutaj, przyjście z tym statywem, który trochę waży z tą podpórką, no nie jest najłatwiejsze, natomiast pewnie można się przyzwyczaić. Jednak nie wiem, czy zdecyduję się częściej polować z podchodu właśnie z tym statywem, z tą podpórką. Ciężko to nazwać, tak? Jak to nazwać? No bo to nie jest do końca takie wygodne. Natomiast w momencie, kiedy już rozpoczyna się celowanie i proces cały prowadzenia celu w lunecie, to jest naprawdę bajka. Dobra, czekamy, zobaczymy, co się dalej wydarzy, bo widzę, że ta zwierzyna tutaj krąży. Był lis, tam są dziki. Zaraz pójdziemy gdzieś dalej. I przed chwilą mieliśmy nietypowe spotkanie. E, początek lutego, a spotkaliśmy borsuka, który sobie pomykał przez pole. No, nie byłem pewny, co to jest na początku. E, myślałem, że może to być jenot, ale troszkę za nisko na łapach szedł. I kiedy dobrze się przypatrzyłem i jeszcze zobaczyłem w lunecie w nakładce noktowizyjnej, to był borsuk. Na borsuki już nie polujemy, a on powinien o tej porze spać smacznie. Co robi? Łazi i szuka czegoś do jedzenia, bo było za ciepło, a teraz idzie zima. No i co? No i będzie musiał się schować. A my idziemy dalej, bo tam gdzieś dalej widzę dziki. Jednego dużego i kilka mniejszych. No, podejdziemy, zobaczymy.
I've never wanted any other life than the one I'm living. Get lost inside the hate.
No i niestety dziki, które były na polu, zeszły sobie w trzciny. Przez chwilę widziałem parę sztuk, później już tylko jednego dzika. A teraz, kiedy wszedłem na zwyżkę, pff, nie widzę już żadnego. Położyły się w trzcinach i tyle ich widzieli. No niestety, czasami podchód trwa zbyt długo i dziki wynoszą się z pola i idą sobie odpocząć w trzciny. I tak było tym razem. Znowu obeszliśmy kawał terenu. Niestety dzików nie było, ale znowu spotkaliśmy bursuki. Natomiast teraz, tu stojąc na Czarciej Górze, już miałem wyciągnąć wabik i zawabić lisa. Spojrzałem w dół i zobaczyłem trzy sztuki dzików, a więc e, idziemy do tych dzików. Może się uda, chociaż to trudne, bo pomiędzy tymi e, habaździami, pozostałościami po słoneczniku naprawdę ciężko się chodzi, a one tam sobie żerują. I być może znowu nas usłyszą, ale spróbujemy podejść chociaż na sto pięćdziesiąt metrów i wtedy będzie możliwość strzału, bo są w dołku.
Kolejna pogoń za dzikami znowu się nie udała. Trzy sztuki, takie trochę większe przelatki. Niestety były szybsze. Jak schodziliśmy z górki przez te habaździe, usłyszały nas i zaczęły sobie odchodzić. Przez chwilę widzieliśmy je jakieś dwieście metrów od nas. Nawet przymierzyłem. No i niestety padający śnieg z deszczem bardzo zakłócał widoczność, więc nie zdecydowałem się na oddanie strzału. Teraz, kiedy tu podchodziliśmy dalej za nimi, widziałem je tylko grzbiety przez chwilę na górkę. Na górce nawet nie wiem, czy zdążyłem je nagrać kamerą termowizyjną. No i później zacząłem tylko, jak czmychnęły na dół w stronę jeziora do lasu. Kolejne polowanie, kiedy nie dajemy rady. Tak to już bywa. Biegamy, biegamy. Chyba trzeba jednak czasami usiąść e, i zapolować z podchodu. Ten pastorał, powiem tak, jak kładę na niego broń, nawet po dłuższym podchodzie, po to, żeby e, przymierzyć, no to nawet wtedy jak ciężko oddycham i ręce się teoretycznie trzęsą po tym, że przeszedłem dłuższy kawał drogi, to jest bardzo stabilnie, bardzo. Natomiast no, ciężar no, raczej nie predestynuje tego pastorału do tego, żeby e, biegać z nim jako e, urządzeniem takim dla myśliwego w czasie podchodu. Jednak to jest e, urządzenie do takiego bardziej strzelania z zasiadki, bardziej z miejsca jakiegoś takiego, gdzie stoimy na jakimś przesmyku i czekamy na dziką zwierzynę. No nic, nie udało się. Pada śnieg, śnieg z deszczem. Wracamy do samochodu. Może po drodze jeszcze coś spotkamy. No ale tutaj już z tymi dzikami nie powalczymy.
Już mieliśmy iść do samochodu, ale wypatrzyłem jeszcze jednego dzika. Widzicie, jesteśmy już biali od śniegu. Śnieg w międzyczasie zaczął ostro padać. No i ten dzik sobie stoi tam przy krzakach, ale w tym padającym śniegu ciężko rozpoznać dokładnie, co to za dzik. Tak na osiemdziesiąt procent wydaje mi się, że jest to locha, która jeszcze jest przed wyproszeniem, no bo jej termin jeszcze nie nadszedł, chociaż już pojawiają się pierwsze młode pasiaki. Eee, żeruje sobie tam spokojnie pojedynczy dzik. W termo widać, że też ten brzuch jest ciepły, więc nie zdecydowałem się na strzał. Nie o to w tym wszystkim chodzi. Po to mamy te urządzenia, zabawki, żeby właśnie w momencie, kiedy mamy jakiś dylemat, nie pociągnąć za spust. No i ja tym razem nie ciągnę za spust. Nie skończymy tego odcinka strzałem, przynajmniej w tym momencie. No bo ten dzik wydaje mi się, że jest to locha. I szkoda popełnić taki błąd, żeby odstrzelić w tej chwili prośną lochę, która być może za chwileczkę wyda na świat kolejne dziki. A S F, A S F M i wszystkie jakieś rzeczy, które mówią przepisy, że powinniśmy te dziki tępić. Ja uważam, że powinniśmy rozsądnie do wszystkiego podchodzić. I strzał do dzika, który jest nierozpoznany, zwłaszcza w tym okresie, kiedy nie wiemy, czy to jest locha, czy nie, jest karygodny i tyle. A więc ja nie strzelam. Uff. No i koniec polowania na dzisiaj. Na dzisiaj wystarczy. Pogoda się zmieniła. Kiedy rozpoczynaliśmy polowanie, była, można powiedzieć, jeszcze jesień. A kiedy kończymy, to mamy zimę. Mamy zimę i pada śnieg. A to na Pomorzu Zachodnim nie zdarza się zbyt często. Pastorał, e, no, można powiedzieć, że spisał się bardzo dobrze, dlatego że e, to jest bardzo stabilne urządzenie. Powiem Wam, że przy długim podejściu, po długim podejściu, po szybkim, kiedy zatrzymywałem się, to naprawdę nie było problemu, żeby sobie ten pastorał dopasować odpowiednio, bach, bach, szybko i broń zatknięta tutaj właśnie na tej głowicy stabilnie pozwala obserwować cel. Nawet wtedy, kiedy jesteś zasapany, kiedy drżą ci ręce, kiedy przeszedłeś szybko e, jakąś dłuższą trasę, czy nawet podbiegłeś, czy coś takiego. Natomiast no, waga tego pastorału i troszkę skomplikowane jakby rozstawienie, bo te nogi każda pracuje osobno, a tutaj ta rączka steruje tylko tak naprawdę ułożeniem, no powoduje, że no raczej nie jest to najlepszy pomysł do tego, żeby polować akurat z tym pastorałem z podchodu. Oczywiście można, jak najbardziej. Jeżeli tylko będziecie mieli siłę, ochotę i chęć, to on się sprawdzi. Natomiast y, myślę, że na taki podchód, kiedy podchodzimy, kiedy się skradamy, kiedy co chwilę trzeba gdzieś tam y, stanąć, lepszy będzie taki tradycyjny Primos drugiej albo trzeciej generacji, z którym poluję na co dzień. Natomiast to jest naprawdę świetne urządzenie do tego, żeby zabrać się na przykład na zasiadkę, żeby zabrać się gdzieś na podchód, gdzie usadowimy się, chodzimy, idziemy na przykład polować na lisy. No, dzisiaj właśnie mieliśmy polować na lisy, no ale widzieliście, że e, dziki pochłonęły mnie bardzo, no i nie udało się zrobić użytku z mojego wabika.
No, te dziki kocham bardziej. Te polowanie na dziki bardziej mnie zawsze kręci i kiedy tylko udaje mi się zobaczyć te dziki, no to można powiedzieć, że zapominam trochę o tym Bożym świecie. No i dzisiaj e, znowu miałem dylemat, e, znowu na sam koniec był dzik, do którego mierzyłem, którego obserwowałem, ale ten padający śnieg e, i obserwacja e, celu w nakładce noktowizyjnej naprawdę nie przyniosła e, żadnych efektów, no bo nie zdecydowałem się, przyniosła efekt taki, że ja nie zdecydowałem się pociągnąć za spust. E, I zrobiłem dobrze. Jakby tam ktoś z Was dojrzał, że ten dzik to jednak to nie była locha, tylko jakiś pan odyńczak, no to ja nie byłem pewny w tym momencie, więc skoro nie jestem pewny, a lepiej mieć tą zimną głowę i nie trzeba mieć aż takiego szybkiego paluszka, bo ta locha, jeżeli to była locha, no to po prostu wyda potomstwo na świat i mimo wszystko A S F, inne historie, to bardzo dobrze. Tego samego życzę Wam, żebyście Wy też podchodzili zdroworozsądkowo i na spokojnie do tego wszystkiego. Po to mamy te wszystkie zabawki, żebyśmy jak najlepiej potrafili rozpoznać cel, rozpoznać cel. A jeśli nie rozpoznamy, nawet mimo tych wszystkich najlepszych zabawek, bo pogoda, bo coś, bo nie jesteśmy do końca pewni, rozstrzygajmy tą niepewność właśnie na korzyść dzikiej zwierzyny. Dzika, sarny, jelenia. E, zawsze, za każdym razem, kiedy patrzymy na cel, podglądamy go i nie jesteśmy pewni, rozstrzygajmy tą wątpliwość na korzyść życia dzikiej zwierzyny. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję. Zaglądajcie na nasze strony programu Łowieckiego Darz Bór, na moje profile osobiste na Instagramie, Facebooku, a także obserwujcie Dziką Kuchnię, bo tam co chwilę coś smacznego, coś dobrego. E, oczywiście jak jesteście w okolicy, wpadajcie do Goleniowa, serdecznie Was zapraszam. Mamy zawsze jakieś dobre wędlinki, doskonałe burgery, sałatki z dziczyzny i to wszystko możecie znaleźć nasze, w naszym food trucku w Dzikiej Kuchni. Pastorał? Pastorał zabieram. Pojawi się jeszcze na Extreme Weekendzie. A co będzie z tym Extreme Weekendem? Dowiecie się już niedługo. Jeszcze raz dziękuję za dzisiaj spędzony czas razem z nami. Lajkujcie, zostawiajcie komentarze. Widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku programu łowieckiego Darz Bór.